Pani Olu, Pani syn Filip uczęszcza na zajęcia języka angielskiego do Akademii Rozwoju What's Up już trzeci rok. Proszę powiedzieć, jakie są Państwa odczucia i wrażenia po kolejnym roku nauki.
Bardzo pozytywne. Filip jest bardzo zadowolony z prowadzonych zajęć. Odbiera je naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Pomogły mu one też w edukacji tej takiej tradycyjnej, szkolnej, więc jest uczniem bardzo dobrym. Także same plusy.
A czy Filip chętnie uczęszcza na zajęcia?
Jak najbardziej. Muszę powiedzieć, że ma czternaście lat, więc jest dzieckiem dorastającym, więc dużo pracy należy włożyć w jego postępowanie i wychowanie. Natomiast z miłą chęcią idzie, zabiera plecak, książki i maszeruje na zajęcia.
A proszę powiedzieć, czy oprócz efektów w szkole jeszcze jakieś inne widzi Pani u niego, jeśli chodzi o język angielski?
Myślę, że jak najbardziej, ponieważ czternastolatkowie bardzo chętnie grają w gry komputerowe i tam jest dużo języka angielskiego, więc to mu bardzo łatwo umożliwia komunikację, również z rówieśnikami lub nie, taką z różnego, z różnych rejonów, że tak powiem, świata, bo oni się łączą podczas gry i można się komunikować w języku angielskim. Na pewno zauważyłam taką łatwość w komunikacji. Nie ma takiej blokady, która na pewno była, zanim zaczął przygodę z językiem angielskim. Więc tak jak mówię, jeśli tylko można, to zachęcam jak najbardziej wszystkie dzieci, wszystkich dorosłych, każdego, kto ma chęć się uczyć, tutaj do, do szkoły.
Bardzo dziękuję.